Wprowadzenie do cheat kodów numerologicznych, czyli jak przeprogramować rzeczywistość za pomocą cyfr. Dzisiejszy odcinek to brama do czegoś zupełnie nowego. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, gwarantuję Ci, że zaczniesz inaczej patrzeć na rzeczywistość, bo dziś porozmawiamy o numerologicznych cheat kodach, narzędziu, które może stać się Twoim sekretnym sojusznikiem w codziennym życiu, duchowym rozwoju i energetycznej transformacji. To nie są czary mary, to konkretne działania oparte na starożytnym języku liczb i nowoczesnym podejściu do energii i świadomości. Czym są cheat kody numerologiczne? Cheat kody to specjalne ciągi cyfr, które aktywizują określone programy energetyczne. Można je nazwać wzorcami, które wpływają na Twoje pole energetyczne, emocje, decyzje, a nawet sytuację życiową. Słowo cheat code pochodzi oczywiście z gier komputerowych, gdzie wpisanie odpowiedniej kombinacji klawiszy odblokowywało na przykład nieskończone życie, więcej pieniędzy, dostęp do ukrytych funkcji. I dokładnie na tej samej zasadzie działają cheat kody numerologiczne. Z tą różnicą, że kodujesz swoje życie, nie grę. To cyfrowe sekwencje, na przykład 0091, 2237, które mają określoną strukturę i intencję. Po ich aktywacji uruchamiasz w swoim polu energetycznym konkretne zmiany. Oczyszczenie, ochronę, uzdrowienie, przyciąganie, zwiększenie mocy. Skąd się bierze ich moc? Świat, nawet ten najbardziej materialny, jest zbudowany z wibracji liczb. Zobacz, każda rzecz, każda chwila ma swoją wartość liczbową. Data urodzenia, PESEL, telefon, rejestracja auta, numer domu, wszystko to są kody. A my, świadomi lub nie, rezonujemy z tymi wibracjami każdego dnia. Dlatego jeśli nauczysz się ich używać celowo, zaczynasz przeprogramowywać rzeczywistość w zgodzie z tym, czego naprawdę chcesz. Nie walczysz z energią, ty ją układasz. Po co pracować z cheat kodami? Kody te pozwalają Ci szybko reagować na trudne sytuacje, zatrzymać spiralę stresu, lęku lub chaosu, zneutralizować wpływ toksycznych ludzi, aktywować zasoby, o których zapomniałeś, transformować traumy i emocje z przeszłości, zabezpieczyć swoje pole energetyczne, przyciągać sprzyjające zbiegi okoliczności. Wyobraź sobie, że masz zawsze przy sobie narzędzie, które możesz aktywować w ciągu 2 minut i zmienić jakość swojego życia. I to nie są metafory, to konkretna praktyka energetyczna, która działa, kiedy ją stosujesz. Dziennik samoprogramowania. Do pracy z cheat kodami potrzebujesz jednej rzeczy. Dziennika samoprogramowania, czyli Twojego osobistego zeszytu, w którym zapisujesz aktywację, kody, intencje, daty, refleksje i efekty. Ten dziennik działa jak energetyczny pamiętnik, który buduje Twoją nową tożsamość. Ręczne pisanie kodu i formuły aktywacyjnej jest już pierwszym krokiem do jego uruchomienia. Aktywujesz kod nie tylko umysłem, ale też ciałem. Zasada jest prosta. Jeden kod, jedna strona. Każdy kod aktywujesz przez 3 dni z rzędu. Zapisujesz go również na ciele, najczęściej na nadgarstku. I teraz jak działa taki pojedynczy kod? Każdy cheat code działa na 7 płaszczyznach. Oczyszczenie energii, transformacja programów podświadomych, stabilizacja pola energetycznego, ochrona przed wpływami zewnętrznymi, neutralizacja niechcianych podłączeń, zwiększenie poczucia bezpieczeństwa i energetyczna niewidzialność dla negatywnych ludzi i sytuacji. Czyli nie tylko czuję się lepiej, ale też ludzie inaczej mnie odbierają, sytuacje się rozwiązują, a ja podejmuję trafniejsze decyzje. Dla kogo są takie cheat kody? Dla osób początkujących w rozwoju duchowym, dla energetycznych praktyków, terapeutów, coachów, dla każdego, kto czuje, że coś go blokuje, dla tych, którzy chcą odzyskać wpływ na własne życie. Cheat kody to narzędzie natychmiastowego wsparcia. Nie musisz być numerologiem, nie musisz znać tarota, nie musisz umieć medytować, wystarczy, że chcesz zmiany. Co dalej? W kolejnych odcinkach pokażę Ci, jak obliczyć swój paszport ziemski i kosmiczny, jak dobrać cheat kody do swojej daty urodzenia, jak aktywować kod krok po kroku, jak rozpoznać, który program działa u Ciebie, na przykład długi rodowe, toksyczne relacje, brak klientów. I w końcu, jeśli masz ochotę, możesz na mojej stronie internetowej zakupić 55 kodów, które możesz samodzielnie aktywować. Na koniec Twoje pierwsze zadanie, weź zeszyt, napisz na pierwszej stronie dziennik samoprogramowania, zapisz dzisiejszą datę i zadaj sobie pytanie, z jakim kodem chcę zacząć. Nie musisz znać odpowiedzi, Twoja intuicja już wie.
Jeśli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, subskrybuj mój kanał, zostaw komentarz z datą urodzenia, a może podpowiem Ci, od którego kodu warto zacząć. Udostępnij ten film znajomym, którzy ciągle mają pod górkę, może po prostu brakuje im cheat kodu. Widzimy się w kolejnym odcinku, a tam bierzemy na warsztat Twój numerologiczny paszport. To on pokaże Ci, które programy nosisz w sobie i jakie kody będą działały najmocniej. Dzięki za Twoją energię i obecność i do usłyszenia.